Ze strzępów radości powszednich, los swój tkasz, z tęsknoty otuchy nadziei. Układasz swój świat, w swym mieście z domami bez pięter. Grasz z czartem o niebo w tym piekle, które Bóg wyprawił nam. Odpłynąć stąd chciałem na zawsze. Siną dal gdzie życie jaśniejsze, bogatsze ktoś chciałby mi dać. Znikałem sto razy bez wieści, by wracać do srebrnej poezji ciepła rąk i spojrzeń twych. Nie chcę więcej twoje serce do życia wystarczy. Twoje serce, co zagrzewa do walki o każdy dzień. Twoje serce, które cierpi i kocha namiętnie. Które bije coraz prędzej, goręcej. W cię pasma zbyt chudych dni. Twe fortissimo serdeczne brzmi. Głośniej wciąż, mocniej wciąż. Gdy twarzy brak w czynach i słowach ty masz twarz, gdzie ścieżek splątanych bez droża, ty drogę swą znasz, ty zdołasz ból każdy pocieszyć rozjaśnić odwieczny nasz przedświt ciepłym rok i spojrzeń twych. Nie chcę więcej, Twoje serce do życia wystarczy. Twoje serce, co zagrzewa do walki o każdy dzień. Twoje serce, które cierpi i kocha namiętnie, które bije coraz prędzej goręcej. Zgryzocie Cię pasma zbyt chudych dni. Pe fortissimo serdeczne brzmi W dramacie samych najchudszych dni rzucasz mi w oczy łzy, gorzkie łzy, szczęścia łzy spełniasz sny Nie chcę więcej, twoje serce do życia wystarczy Twoje serce co zagrzewa do walki, do walki, do walki Twoje serce które cierpi i kocha namiętnie Coraz prędzej przez łzy